Halo, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer i witam was w kolejnym odcinku z Mortal Kombat 11, moi drodzy. Dzisiaj kolejny rozdział. Rozdział Skorpionka. Nie będzie tutaj ciekawie, rozdział 10 do piekła i z powrotem, moi drodzy, tak. Stanie się tutaj rzecz tragiczna, niestety. Kto wie, ten wie, ale raczej większość osób wie, niestety, to tutaj się stanie. No ale cóż, Devorka, ulubiona postać. Oczywiście, dziękuję w ogóle za nowe subskrypcje, czyli pan Marcin zasubskrybował kanał, dziękuję, dziękuję. Salam alejkum, alejkum salam, dziękuję za subskrypcję, bardzo szanuję. No i co, jeżeli oczywiście odcinek się spodoba, nie zapomnijcie pierdolnąć właśnie lajkensa w górę, subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze nie posiadacie, i komentarz, jeżeli macie taką oczywiście, moi drodzy, ochotę. No i co, Skorpionek.
Those warriors must be headed for Kronika's keep.
Walki raczej będą szybkie, bo wiecie, Skorpion nie jest hard to play, więc
Agreed. But why not use Charon's fleet? The bridge clearly taxes her power.
będzie raczej łatwiutko.
The fleet's bound to Charon.
Będzie raczej łatwiutko.
It sails only by his command.
Będziemy walczyć tutaj tak, będziemy walczyć z Devorą, z Skorpionem, z
That it's still moored suggests he won't help Kronika.
In which case, he may help us.
Sub-Zero i z Raidenem? Chyba tak. Tak, chyba. Albo Liu Kangiem? Zobaczymy. Ale wiem, że potem jest rozdział Raidena. No i potem ostatni, czyli God of Fire and Thunder Liu Kang.
It looks like Charon is home, perhaps hosting some unwelcome guests.
To prawda, Hanzo.
Return to Earthrealm. Tell the others we found him. We'll deploy as soon as I return.
Are you certain Charon will aid us?
No, but he's our best chance.
No true. Jaka fajna rybka, proszę państwa. Siema Hanzu. Ogólnie z dzikich kombosów na nim nie znam ogólnie, jeżeli chodzi o Skorpiona, ale znam jego tam enchanty itp., więc siemano Devora. Ulubieńczyni wszystkich. Normalnie.
You should have aided Kronika, Charon. Now you must suffer.
Ale się ten, czego ty chcesz, koleżanko.
I am immortal, D'Vorah.
No właśnie.
You cannot kill me.
Ez.
This one needs only render you unfit to ferry Kronika's
Get over here! Dobrze, Charon usłyszał tylko get over here i o! Taki lag.
First Shinnok, now Kronika. You fight for lost causes.
Prawda?
This one ensures the Hive's survival. You will not save the Shirai Ryu.
Dobrze. Szmaciuro. Hello there. Oho.
30% combo, bardzo ładne. Nie powiem. Not bad. A, ja myślałem, że będzie perfekt, ale niestety. Okej. No króciutko.
Your flesh will melt.
Dobrze, dobrze. O, nie było. Okej. Au, oj, my bad. Ja je? Nie? Oj, trochę spieprzyłem. Oj, koleżanko. O. Aha, już mnie zabijasz? Okej, nice, nice, króciutko.
The Shirai Ryu will not fall.
Kaweczka, moi drodzy. No siema, Scorpi.
Your clan of imposters will indeed fall. I've restored the Shirai Ryu, built a clan that's never been stronger. On a foundation of pretenders and outsiders, Kronika told me.
Dobra. I. Oj, Hanzo. No jemano, jemano, kolano.
Without our original bloodlines, there is no Shirai Ryu. Our clan's massacre extinguished them. Kronika will revive the true Shirai Ryu in the new era. Do not trust Kronika.
Dobra, gadasz.
She uses your anger to enslave you, as Quan Chi did both of us. I let go my rage, and it saved me. To save yourself, you must do the same.
No dobrze.
Fight!
O kolego. O, dobra, dobrze, że nie użyłem w sumie włóczni, bo i tak by... O! Okej, trochę. Nieźle. Not bad, not bad. Jakieś inne jeszcze mam tutaj? Nie, tylko w powietrzu jeszcze, okej. Ej, yo, chill. Um, um, um. Dzięki, dzięki.
You will suffer.
You will suffer. Elegancko.
Może by nawet siadło, jakbym trafił, ale nie wiem, czy jest szansa, oj, na trafienie takiego czegoś akurat. If you know what I mean. Siup, siup. Oj. Oj. Okej, iś. A, chyba jednak się nie da tak, jak chciałem. Ja nie wiem, jak się te combo robi, ale całkiem... Widzicie, no mówię, ja Skorpionem nie gram, a te kombosy naprawdę ładnie wychodzą ogólnie.
It's past time you were freed. We both know what truly drives you. It's not Shirai Ryu pride.
Teraz się stanie dramat, moi drodzy.
It's your wife and child. Harumi and Satoshi were stolen from me. Murdered. Seeing them again is all that matters. We share this pain. I fought through hell to end it. But Kronika's new era is not the remedy. She would resurrect Shinnok, the same devil who brought death to our family and clan. He cannot be allowed to return. When I revived the Shirai Ryu, I vowed our clan would ensure Earthrealm's protection. Help me keep that promise.
D'Vorah. Oho. Niepocieszające. Czemu mu nie pomagamy jako Skorpion? On się ogólnie, no jakby... Czemu wcześniej tego nie zrobiliśmy, co?
Poison.
Hanzo.
Kronika knew your past sins would distract you. Now this one ends your misery.
Aha, chciałabyś. No niestety już się skończyło, ale...
Now you die.
To by było zbyt piękne. Imagine, że tu by Skorpion ją zabił. Boże, to by było tak cudowne. No, well.
Raiden is at the Fire Gardens. Enlist Charon's aid. Bring Raiden's army to the keep. You must. You have my word.
Sadek. Hanzo is dead.
The new Shirai Ryu are worthy. It's heart, not blood, that makes them warriors.
D'Vorah zabiła Mileenę i zabiła teraz Skorpiona. To jest, mówię, to jest ta postać, to jest po prostu najgorsza, najgorsza na świecie, moi drodzy.
Dlatego ludzie jej nienawidzą. Nie wiem, czy będziemy z Sub-Zero i z właśnie Liu Kangiem, czy z Sub-Zero i z Raidenem.
Your Shaolin masters, they're ready.
Chyba Raidenem mi się wydaje. I potem amuletu użyje na nas.
Fight until the last man.
That is likely what it will take.
There will not be a fight if Charon does not help us. Is there any word from Grandmaster Hasashi?
No. If we do not hear soon, I will return to the Netherrealm.
Hello there. Wrong Scorpion.
Wrong Scorpion. This cannot be good.
Get Raiden.
The fire gardens rebuilt.
Hello there. Kuai Liang.
The Shirai Ryu are indeed restored.
Why are you here, Scorpion? Where is Grandmaster Hasashi?
He is dead.
Now you have come to finish us.
I understand your mistrust, but I am here to assist you.
I find that impossible to believe.
A dlaczego? Czy ja tutaj mam inne spele? Chyba tak. O, yes indeed. Holy Jesus. Jakie ja mam tu? O, tak myślałem. Dobra, okej. O! Okej. Wait, wait, wait a second, because I feel kinda lost. Dobra, okej. Ja tu muszę odkryć. Nie chciałem tego! Ja klikam co innego totalnie. Okej. Postać moja ma trochę kancera tutaj. Mam wrażenie. Okej. Nie wiem, dlaczego rzucam tym pieprzonym fireballem, naprawdę. <laughs> Nie jest to mój zamysł oczywiście. Okej. Okej. Auć. Okej. Okej. Aj. Teraz. Iś, dobrze. O i tak by użył tego, więc doesn't matter. No, no. O. Okej, we did it. Noisu.
You misunderstand my intentions.
Okej, hello there, Raiden.
Who sent you here, Scorpion?
My future self is dead. I am here at his behest.
Grandmaster Hasashi sent you.
I honor his dying wish. Charon will ferry your armies to the Isle of Kronika. We must leave at once.
Do you have proof of Charon's offer?
Przed chwilą zabiłeś Bihana, przykro mi, raczej Raiden się w to nie
Only my word.
Your word is worthless.
uwierzy. <laughs>
At the tournament, I trusted you to spare Bihan, and you betrayed me.
No fakty.
A mistake born of rage.
Niestety.
I seek redemption.
Lies, Scorpion. You are a slave, and Kronika is your master.
I mean... Cóż, ciężko się nie zgodzić z Raidenem, jeżeli chodzi o to, że zabił Bihana, bo... Dobrze. Ładnie, ładnie. No i banobo. Okej. Czyli ja tutaj mam podgraby go, tak? Po prostu. Okej.
You will suffer.
No w sumie jest to jakby Revenant, więc dlatego ma takie, to wiecie, właśnie typu tego graby i w ogóle. Nie chciałem robić tego. Okej. O ty, karakanie. Mhm. Raczej gładziutko. Chciałem jakieś combo na koniec albo coś, nie wiem. No ewidentnie nie takie, ale... Ale już niech będzie. Masz takiego fancy albo z teleportu. Iś. Dziękuję. No. Szybko poszło. Tutaj nawet cutscenek dużo chyba nie będzie, więc...
Raiden, you must listen.
Spout your falsehoods elsewhere, Scorpion. Kronika will not entrap us.
It is no trap. Charon awaits you in the nether.
Zerwanie z przyszłością. To się będzie działo dużo, więc kończymy odcinek, moi drodzy. Jutro już kolejny oczywiście, czyli Raiden. No i co? Dużo się będzie działo jutro, także zapraszam na odcinek. Jeżeli wam się ten spodobał, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę, zostawić subskrypcję jeszcze raz, jeżeli nie posiadacie i możecie komentarz. Naprawdę spoko walka była, Skorpionem się walczy łatwo, więc było także łatwo. Także no, dziękuję za obecność, moi drodzy, trzymajcie się, do następnego i pa pa.